Witam w KukizTV. Na początku chciałabym bardzo serdecznie pogratulować panu Pawłowi Kukizowi za osiągnięty wynik w wyborach prezydenckich. Dodatkowo chciałabym mu bardzo serdecznie również podziękować za to, że zdeterminował nas do działania i wzbudził w nas nadzieję na lepszą przyszłość, na lepszą Polskę i na to, że w końcu będziemy mogli zostać tutaj, a nie wyjeżdżać za granicę w celu znalezienia pracy. Jednak chciałabym poruszyć dzisiaj dwie kwestie. Pierwsza z nich to frekwencja wczorajsza, która wynosiła 49,5%. Dużo ludzi wolało wyjść do znajomych na grilla czy na festyn, niż spełnić swój obowiązek obywatelski i iść zagłosować. Jednak obywatelu, pamiętaj, że jeżeli nie pójdziesz zagłosować, to również się przyczyniasz do tego, że wybierasz ciągle tych samych ludzi, że partie wybierają się same spośród siebie, a później tylko narzekasz, że nic się nie zmienia, że jest w Polsce coraz gorzej. Ale pamiętaj, że jeżeli nie idziesz do wyborów, ty też się do tego przyczyniasz i to też jest twoja wina. Drugą kwestią, jaką chciałam poruszyć, jest to, że ludzie uważają, że i tak nic się w Polsce nie zmieni, więc pójdę zagłosować na Bronisława Komorowskiego. Jak ma się zmienić, skoro cały czas głosujemy na tych samych ludzi? Cały czas albo PO, albo PiS. Więc nie ma możliwości, żeby cokolwiek się zmieniło, skoro cały czas są ci sami ludzie. Zmieniają się tylko co 5 lat. Więc nie będzie lepiej, jeżeli obywatelu nie zmienisz swojego myślenia, nie otworzysz się na nowe rozwiązania i nie pójdziesz do wyborów zagłosować na kogoś innego, nie tylko na PO i PiS. Dlatego tutaj z poparciem 20%, powyżej 20%, jaki uzyskał pan Paweł Kukiz, udowadniamy nie tylko tobie, ale i wszystkim obywatelom i niedowiarkom, że potrafisz, Polsko, się zdeterminować, walczyć i myślę, że na jesień uzyskamy jeszcze lepszy wynik i że właśnie ty nam w tym pomożesz. Dziękuję serdecznie.